Siemaneczko, aktualizacja K G P. Najpierw rozpocznę od tego, żebym nie zapomniał, bo jest wcześniej, jeszcze przed siódmą i stoję w korku, od tego, jakie, jakie góry odwiedzimy, a potem powiem, co, co robiliśmy w tamtym tygodniu. E, odwiedzimy góry Bystrzyckie, gdzie jest Strzeliniec Wielki, góry e, Stołowe, gdzie jest Jagodna, o ile nie pomyliłem tych dwóch e, i, i nie miało być odwrotnie, i <clears throat> góry Orlickie, gdzie jest Orlica, e, i ona będzie, <clears throat> jeśli się nie mylę, najwyższym tym szczytem, który odwiedzimy w tym tygodniu i wszystko zamierzamy zrobić e, za jednym wyjazdem. Krzysiek ostatnio właśnie jak, <clears throat> jak był, to zaliczył Turbacz, Mogielicę i Lubomir, czyli dwa szczyty z tych, których ja robiłem osobno, a on wszystkie trzy zaliczył, mi jeszcze jednego z tych trzech brakuje, tylko że on jednego dnia to wszystko zaliczył. No i ja tak szczerze mówiąc nie chciałem robić na samym początku. Wiadomo, że to jest do zrobienia, ale jednak <clears throat> jednak ta cała też wycieczka, to wszystko bez pośpiechu, no to też jest dosyć fajne. Natomiast też fajne jest czasami się pośpieszyć i zrobić coś bardziej sportowo, więc, e, więc może tym razem nam coś takiego wyjdzie. Więc cieszę się, że, <clears throat> że zaliczymy, tym bardziej, że to jest bardziej na zachodniej ścianie, tuż przy granicy, przynajmniej dwa z tych szczytów czeskiej. No i praktycznie od Katowic, jakby nie patrzeć, to jest całkowicie na lewą stronę, więc, mm, więc na tej zasadzie. A co było w tamtym tygodniu? To <clears throat> byliśmy wszyscy w piątek jedenastego listopada, może nie wszyscy, ale prawie wszyscy byliśmy w czwórkę. Ja, Krzysiek, Witek i Tomek na Babiej Górze z flagą, więc było naprawdę super, pogoda nam dopisała, było, była wręcz rewelacyjna. <clears throat> No jedyne co, no to, ale to standard jest akurat na Diablaku, że, że wiało na szczycie, no ale po to jest tam ta ściana wybudowana, żeby móc się na chwilę schronić. Ale było tak dużo ludzi i tak dużo ludzi było z flagami właśnie różnymi, takimi typowo polskimi, ale z różnymi godłami z różnych lat. <clears throat> To, to się tego nie spodziewaliśmy, że faktycznie tyle osób może się tam wybrać, więc jak najbardziej było fajnie. No i jeszcze, żeby nie przedłużać, dorzucę za tym materiałem filmiki, które nagrał, nagrał Krzysiek i Tomek. Wrzucił akurat tylko jedno zdjęcie, natomiast też ze szczytu, bo akurat jest też bardziej na zachodnich kierunkach. I, <clears throat> no i przy okazji skorzystał z tego i wzbił się na jeden ze szczytów, więc miłego oglądania.
I tak oto w tych pięknych okolicznościach przyrody maszerujemy na Lubomir. Dzisiaj mam urodziny i postanowiłem skorzystać z tej pięknej pogody i nadrobić pieczątki i szczyty do Korony Gór Polski, których mi brakuje, żeby dogonić naszego lidera Dariusza. Może nie wszystko się uda. Zobaczymy. Pogoda na razie jest piękna. Myślałem, że będzie gorzej. Jest około zera stopni, ale podejście już mnie rozgrzało. Także idziemy sobie w dwójkę i zaczynamy wchodzić do lasu. I tak oto po pół godzinie docieramy do obserwatorium bodajże. Zaraz przeczytam jeszcze raz, bo łapałem trzeci oddech. Tu mamy tabliczkę ze szczytu. Nie za wiele widać. Właściwie jesteśmy w środku lasu. Tu jest jakiś domek. Jest Lubomir. I tu mamy widok na okolice. Z tego co czytałem, to obserwatorium można zwiedzać, ale tam chyba od dziesiątej. I tak, wróciliśmy na szlak. Niestety transfer okazał się bardziej wymagający niż myślałem. Straciłem jakieś czterdzieści minut. Najpierw nie było internetu, nie było wiadomo jak jechać. Oczywiście nauczka na przyszłość, wgrać sobie jakąś mapę offline, żeby się nie pogubić, żeby wiedzieć jak jechać i nawet chociażby wrócić do domu, bo nie wiem jakbym wrócił. Pewnie bym gdzieś jechał, aż bym dojechał do jakiejś głównej drogi i wtedy się dopiero kierował po znakach. Potem nawigacja prowadziła mnie, jak już się uruchomiła, jakoś dziwnie od drugiej strony, gdzie nie dało się tak naprawdę wjechać samochodem. Także teraz jestem już na szlaku i drepczę na Mogielicę. Do usłyszenia.
Tak, i tak oto idziemy na Turbacz. Ostatni szczyt dzisiaj jest zaplanowany. Zimno się zaczyna robić, ale zaraz się pewnie rozgrzeje. Prawie pogubiłem szlaki. Parking dwadzieścia pięć, najdroższy. Tamte pozostałe wcześniej były za friko. W kasie się okazało, że można płacić tylko gotówką. No i gdyby nie dobrzy ludzie i podarowane siedem złotych, to byłbym w D, bo oczywiście internetu też nie ma. Także dzięki, miły panie, i dzięki tobie możemy śmigać dalej. A, oczywiście jeszcze jedno mi się teraz przypomniało, że miałem powiedzieć, że na Turbaczu nie rozejrzałem się za pieczątką. Obserwatorium było zamknięte, więc prawdopodobnie w drodze powrotnej zahaczę jeszcze o schronisko, bo podobno można tam podjechać samochodem i w schronisku odbiję pieczątkę za Lubomir oczywiście. Nie za Turbacz, tylko za Lubomir. O, obiadek wpadł. dziesięć minut w samochodziku poświęcone. Także jest energia, są ziemniaczki. Czy były ziemniaczki. Mili ludzie idą za mną, będą wracać, także jest szansa, że w razie czego nie zostanę sam. W sensie jakby się miało zrobić ciemno. Do usłyszenia.